Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny film, tym razem denko, denko gospodarcze. E, będą to produkty zakupione w Niemczech, bo tutaj właśnie mieszkam z rodziną, więc e, polskie produkty takie do chemii czy coś, to znaczy do sprzątania raczej się u mnie nie pojawiają. Raz, bardzo rzadko, raz na jakiś czas to będą właśnie produkty głównie niemieckie. E, tu mam taką całą torbę, natomiast wiecie co, wiadomo, ta torba jest taka bardzo wypełniona, bo to są po prostu dużo opakowania, więc co? Zaczynamy po prostu. E, natomiast tutaj też te produkty można kupić spokojnie w Polsce, dlatego że to są również produkty, które zakupiłam w Action na przykład, czy w Lidlu, czy w Aldim, a to też się pojawia w Polsce właśnie w tych marketach. Więc tak, zaczynam właśnie od Action. Tutaj mam żel do mycia, żel do mycia, żel do prania o zapachu yuzu i tulip. Bardzo fajny żel do prania, dlatego że wiecie co, on jest bardzo ładnie po pierwsze pachnący. Aż się wylało coś. Piękny zapach, intensywny, natomiast e, dopiera wszystko również pięknie, chodzi o kolor, bo to do koloru używam. Także jest taka seria zielona, również bardzo fajna. Kupuję, jak jestem w Action, tą albo tą naprzemiennie, bo naprawdę sobie to świetnie radzi z zabrudzeniami, niedrogie, wydajne, piękny zapach, polecam serdecznie. Więc to jest pierwszy żel. Dalej mam kolejny żel, Coral. Tutaj jest e, e, Wasser e, Lilie. Powiem Wam, to jest seria limitowana. Nie, to nie jest limitowana. To też się pojawia już w moim denku gospodarczym, bo ja te produkty kupuję sobie regularnie, jak się pojawiają po prostu w, na, w netto najczęściej, bo one są na promocji. Na promocji około trzy i pół euro. No zapach po prostu jest bardzo intensywny, naprawdę piękne są te zapachy tego korala. Tam jest kilka różnych rodzajów jeszcze na półce, e, więc to polecam serdecznie. Również to pięknie dopie-, dopiera wszystkie właśnie ubrania. Ja to najczęściej używam do koloru, e, więc e, zapach rewelacja. Na promocji można to również tanio kupić, to się bardzo wtedy opłaca. Jak promocja jest, zawsze biorę za trzy cztery po prostu opakowań, tak po prostu czeka, bo e, naprawdę żele są super, e, godne uwagi i jeszcze, że tak powiem, w miarę niedrogie, bo to również z tymi, z tymi żelami do, do, do mycia, do prania. Ma, co mam z tym myciem? Płyn do płukania, Kuschelweich. E, powiem Wam, że również bardzo fajne płyny, również bardzo ładnie pachną. One teraz tak na promocji można kupić za euro czterdzieści na przykład właśnie. Jakieś były tańsze, wiadomo, ale no zapach, a już nawet nie wącham, bo ja te zapachy wszystkie znam. E, te zapachy po prostu są, każdy jeden jest fajny. E, e, więc to polecam serdecznie. Wiadomo, Lenor też jest bardzo intensywny, Lenor jest bardzo drogi teraz, a no to pachnie nie tak intensywnie jak Lenor, natomiast y, też daje spokojnie radę, więc to mogę polecić, bo mówię, celowo to fajnie wygląda. A, i tego też jest zawsze fajny wybór na półce, bo są różne rodzaje, więc jak najbardziej to mogę polecić. Kolejna rzecz, tutaj mam, tylko tutaj mam tak po prostu nie po kolei, bo to się tak wiecie, z tej torby po prostu losuje, więc wybaczcie, że tak nie podzieliłam na, na wiecie, kategorie.
A właśnie dajcie znać, czy na przykład wolicie, żeby były jakieś kategorie, typu wiecie, coś do prania, coś do czyszczenia, tak dalej, czy dla Was po prostu jest to obojętne, bo w sumie ja sama nie wiem, więc na razie po prostu tak losuję i czekam na Wasze po prostu opinie. A teraz tak, tutaj mam tabletki do prania z... Tabletki do zmywarki. Jest to, e, przepraszam, że się załączył teraz e, boiler, bo się ogrzewanie włączyło. Mam nadzieję, że mi po prostu nie będzie przeszkadzało. Więc to jest tak, to jest tak W pięć, tabletki, które kupiłam w Lidlu za sześć euro. Fajne te tabletki do zmywania, powiem Wam, są. One wszystko tam domywało, nic nie pozostało jakieś tam brudne na talerzach czy coś, ale wiadomo, o zmywarkę też trzeba dbać, trzeba ją też jakiś czas wyczyścić i tak dalej, więc to też ma na siebie jakby na wpływ na wiele czynników. Ale te tabletki polecam, na pewno je kupię ponownie. Bo ostatnio właśnie czytałam trochę o tych tabletkach, o tych właśnie z Finisha czy z Somatu, że są nie najlepszymi, chodzi o skład chemiczny, więc tak teraz myślę, że raczej nie będę tam tych wracała. Raczej będę stosowała teraz te tańsze, a się okazuje, że one składowo wychodzą lepiej, przynajmniej dla naszego organizmu, naszego zdrowia, więc te polecam. I te były droższe w Lidlu, bo tam jeszcze taka była jakaś taka tańsza opcja, ale nie pamiętam dlaczego. Dlatego to już tak. Bo tutaj jest jeszcze chyba coś, no nie wiem, ale to było troszkę droższe, ale są bardzo dobre. Dalej, moi drodzy, tutaj mam płyn do czyszczenia szyb yy, i lustra. Yy, I to jest Wis, czyli yy, polski Cif. Bardzo fajny produkt, nie zostawia smug, bardzo go lubiłam. Używam go do, do lustry, też do kabiny prysznicowej, bo to też tam jest szkło, więc to sobie świetnie radzi. Yy, I to zawsze na pewno tak maksymalnie ze dwa euro daje, więc yy, taka duża butla, bo to jest ile tego? Litr? Nie, litr nie. siedemset pięćdziesiąt mililitrów, więc to polecam serdecznie. Mam kolejny właśnie w użyciu. Kupuję to głównie na promocjach. Dalej, zapachy do pokoju. Patrzcie, tego mam. Tutaj mam z Lidla, mam tego więcej. Cztery. Trzy te same, bo to są te zielone, czyli to są te orientalne herbs, te herbs, te takie ziołowe. Piękny jest ten zapach, naprawdę bardzo intensywny. Świetnie sobie daje radę, ten, ten, ten pokój potem pachnie, ten zapach naprawdę, czy korytarz, więc no widzicie, nawet po samej ilości tego kupuję. A czy ja tą tutaj tobie trochę, trochę zbierałam, to nie jest tak, że to ja to użyłam w ciągu miesiąca, bo to jest bardzo wydajne. To około trzech euro kosztuje w Lidlu. Szkoda, są tylko trzy zapachy, właśnie to jest ten mój, mój najbardziej ulubiony. Ten jeszcze tutaj jest taki Orange Flower, też jest jeszcze ok, a ten trzeci różany to mi się najbardziej nie podoba, bo ja po prostu nie lubię zapachów różanych, ale jak ktoś lubi, to też jest bardzo fajny, bo jest intensywny. E, więc i to jest niedrogie, ja za taką cenę nie znalazłem jeszcze nic lepszego na rynku. Więc najczęściej kupuję te. Czasami coś tam wymieniam na jakieś takie insz, na inne, po prostu żeby tak mi się szybko to nie znudziło, ale do tych zawsze wracam, więc no to moje są moje ulubieńce. Dalej tutaj mam kostkę, nie kostkę, taki stempel do toalety z W, N, W, W C N T. No fajne, fajne są te kostki, też powiem Wam. Fajnie to odświeżają, jest fajny potem taki właśnie zapach.
Więc to, to tylko też raz jakiś czas wracam, natomiast ja to kupuję też zawsze w promocji, bo to nie jest najtańsze, chociaż w Action to też jest w miarę taniej, więc to też warto kupić, jak ktoś lubi takiego rodzaju stempla, chociaż ja tego nie używam jako samego, zawsze mam kostkę plus właśnie na przykład ten stempel ewentualnie do, do tego, po prostu w ten sposób. Dalej, moi drodzy, soda oczyszczona z Action, bardzo tania, kupuję to też regularnie, właśnie muszę teraz na listę wpisać, bo mi się pokończyło już. To wiecie, to używam to głównie do, wiecie, do, do czyszczenia odpływów, czy do zmywarki na przykład, czy do pralki, więc to wiadomo, pewnie też to macie w użyciu, a to z pół kilograma to nie kosztuje euro pięćdziesiąt tam właśnie w Action, czy coś takiego, więc to tam właśnie kupuję najczęściej, bo tam chyba jest najtaniej. Więc to jest takie coś. O, tu mam coś fajnego, powiem Wam. To jest nowość. To jest Tandil Maroko, zapach Maroko, czy Tandil, czy to jest Aldiego. To się pojawiło w gazetce. To jest wielka, wielka tuba, prawie trzy litry. To kosztowało tylko dziesięć euro. Powiem Wam, nie spodziewałam się, że ten zapach taki będzie fajny, intensywny. No wiecie co, za dziesięć euro trzy litra, trzy litra, litra, no tak, żela, żelu. No piękny zapach i powiem, że też ubrania fajnie pachniały i tam były różne rodzaje. To się pojawia raz na jakiś czas właśnie w gazetce w Aldi i powiem Wam, jak to się pojawi następnym razem. Również to zakupuję, zakupię, natomiast spróbuję inny zapach. Bo teraz wzięłam Maroko, ale tam jakieś trzy różne warianty, więc to jest to, polecam. To było również dosyć gęste, wydajne, więc jak najbardziej ten żel polecam. To właśnie nowość u mnie była, tego wcześniej nie stosowałam właśnie z Aldiego, więc to mogę już polecić. Tutaj mam dalej, moi drodzy, żel do mycia, yy, Boże, co mam z tym żelem do mycia? Żel do prania. To jest Domol White, to jest do białego. Również kupuję to regularnie, jak potrzebuję coś właśnie do białego, bo czasami jeszcze kupuję na promocji też z Koralu, jak się coś trafi. Natomiast jak się nic promocja żadna się nie trafi, wtedy kupuję albo z D M, albo e, e, Rossmann, albo jak w Action coś też fajnego powie, wiadomo. To było niedrogie, tam pewnie ze dwa i pół euro to kosztowało. Do białego używam ekstra po prostu rzeczy, dlatego że ja uważam, że to jednak e, lepiej to potem pranie wygląda, jest takie bardziej właśnie, e, nie wiem, czy, nie to, że wybielone, ale po prostu lepiej mam wrażenie, że ta biel wygląda. A czy to nie tylko biał, e, białe, ale też również takie, wiecie co, typu po prostu jasne e, ubrania, to zawsze używam takiego płynu e, oddzielnie, to jest niedrogie, polecam, chociaż to nie ma zapachu intensywnego, ale mimo wszystko ja to kupuję też raz na jakiś, znaczy nie raz jakiś czas, regularnie, jak po prostu jestem w Rossmannie. Dalej tu mam kolejną rzecz do prania, bo wiadomo, do prania się zużywa najwięcej produktów, przynajmniej u nas. Denkmil to był proszek, proszek do prania z D M-u, Sense of Freshness. Powiem wam, zapach świeży w opakowaniu, natomiast ubrania nie pachniały, znaczy nawet nie ubrania, bo ja piorę głównie w proszku pościel, ręczniki i białe skarpety, na takie, wiecie, wyższe programy.
To co dawało radę, bo to wszystko, że tak powiem, te skarpetki wszystkie były białe, bo wiadomo, ten syn po tej mojej pi-, po piłce ma czasem tak czarne te skarpetki, że to jest po prostu masakra, ale to wszystko odpiera, więc to jako proszek polecam, natomiast zapach jest, mm, nie jest jakiś intensywny, ale sam z-, e, proszek, działanie super i to też jest niedrogie w D M. Też kupuję raz jakiś czas takie proszki właśnie w D M czy w Rossmannie, więc są całkiem dobre. Dalej, tu mam kolejny żel do prania Tandil Ultra, ale to jest w stałej sprzedaży, y, w Aldim na półce. To było, to jest za trzy piętnaście, jeszcze jest do koloru, to stosowałam Ultra do też białego, po prostu też stosowałam. Zapach taki, widzicie, delikatny, ale dawał radę. Również wszystko odpiera, więc dlaczego nie? To też również polecam, bo to są tanie produkty, które również, em, e, że tak powiem, odpierają wszystko. Wiadomo, jak ktoś ma na przykład ma tłustą plamę na bluzce czy tak dalej, to trzeba to zaprać jakimś takim mydełkiem jeszcze przed tym, bo to tak, wiecie co, to to nie odpierze. Ale właśnie wtedy biorę mydełko odplamiające, też właśnie z Rossmanna albo takie naj-, najtańsze, albo z D M i wtedy dopiero po prostu pranie wchodzi, że tak powiem. Kolejny płyn do płukania Dozy. Nie wiem, czy to dobrze czytam, to jest z Aldiego, zapach, e, taki, e, świeży. Również fajne żele do, do, e, do płukania z Lidla. To jest relatywnie nowość, bo to się pojawiło tam z kilka miesięcy temu. Są trzy zapachy na półce. Również polecam, również świetnie pachną. Te ubrania również pachną potem, jak one po prostu, wiecie co, już po praniu wyschną, że tak powiem. Więc to chyba około tam chyba euro pięćdziesiąt, euro sześćdziesiąt mi się to kosztuje. Więc to też również polecam, bo to też kupuję w Lidlu, jestem regularnie. E, więc to kolejny rze-, kolejna rzecz. Dalej tutaj mam Tandil. Aha, to również z, z Aldiego, to jest do czyszczenia pralek. E, więc to użyłam chyba, tak myślę, wiecie co, ja to zużyłam pewnie na trzy razy mi się wydaje, bo tego nie zużyłam całego pokoju na raz. Wiecie co, wlewam to, daję też kostkę, czytam, że też jest kostka do zmywarki, właśnie do bębna. Potem wiadomo, tam wszystko jeszcze czyszczę, tak dalej, więc teraz na jakiś czas taki zabieg wykonuję. To polecam, no pralki to są dosyć długo, e, nie wiem, chyba już z sześć lat ją będę, już mam jej dosyć, jej w ogóle mam, bo ona jest taka, programy ma słabe według mnie, ale się nie chcę zepsuć, że tak powiem. Więc, y, dalej jakby o nią dbam, y, wiecie co, ją tam doczyszczam, te wszystkie składniki, bo wiadomo, bym chciała mieć inną już po prostu z innymi programami, ale jak na złość wszystko pięknie <laughs> działa. Więc taki to właśnie produkt do czyszczenia pralki, również sobie fajnie daje radę. To jest, wiecie co, jedna naj-, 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 z najtańszych opcji, że tak powiem, na rynku. Dalej, moi drodzy, płyn do mycia naczyń. Palmolive, bardzo fajny, gęsty, yy, duży, bo to było, yy, to jest taka butelka siedemset pięć mililitrów. Na promocję z euro pięćdziesiąt, są różne zapachy, są takie jeszcze takie mniejsze opakowania, każdy jeden jest super, polecam serdecznie. Yy, kupuję to właśnie te regularnie, albo Fita regularnie kupuję. No to są jedno z lepszych po prostu płynów do naczyń, bo czasami kupuję jakiś tam jakiś Rossmann czy z Lidla, ale tam są takie bardziej rzadkie, więc wolę jednak te. Dalej, moi drodzy, Płyn do W C. Tu mam ten Ambipur, to jest Active Gel, taki zapach właśnie e, kwiatowy z Action. Bardzo dobry jest ten żel do W C, bo wiecie co, on jest gęsty, bardzo ładny zapach, wydajny, naprawdę. Kupię to również ponownie, to mi się fajnie sprawdziło, więc tak naprawdę mogę polecić i pewnie w Action w Polsce to jest również dostępne, więc jak najbardziej. Dobra, ja za to już podniosę. Dalej, tutaj mam do czyszczenia pralki, to było, wiecie co, już teraz nie pamiętam, to było chyba z Aldiego, też mi się wydaje, ale to nie jest Domol, Power Force, albo to było, albo to jest Lidl, albo to jest Action. Ja kupuję tylko te do czyszczenia zmywarki, tylko właśnie Action, Lidl albo Aldi. To jest niedrogie, bo to będzie kosztowało za dwa euro dwa opakowania, więc polecam serdecznie, tylko to mi idzie na, na zmywanie, na, na nie na zmywanie, na czyszczenie pralki jedno opakowanie od razu całe daje, wiadomo, ale to tak wiecie, raz na miesiąc robię, tam raz na półtora, jak zapomnę czy coś, nie? Ale to daje sobie świetnie radę i ta pralka jest rzeczywiście pachnąca, tam się nic nie dzieje. Dalej, yy, wiecie co, odłożę to, bo mi tutaj przeszkadza. Tu mam zapachy do pokoju, nie do pokoju, to używam do przedpokoju, to jest Airwick. Yy, I teraz tak, tutaj mam zapach yy, różany i jakiś taki yy, róża i owoce leśne, powiem Wam. Ten zapach bardzo fajny, mimo tego, że ja różanego zapachu nie lubię, ale tutaj te owoce leśne takie były bardziej, były główniejszym zapachem, więc ten zapach był cudowny. I to właśnie mam w przedpokoju, właśnie na komodzie, to taki właśnie, wiecie, to są tam samo po prostu psika co jakiś czas, więc to był fajny zapach. Tu mam dalej z Airwicka Cotton Weißer Flieder. Nie wiem, co to jest, coś z lilią. To był również fajny, świeży zapach, chociaż mi się wydaje, że ten był ładniejszy. Teraz mam jeszcze inny, jakiś coś kwiatowy, bo kupiłam sobie po prostu takie e, dwa, dwie puszki były chyba za sześć i pół w Aldi na promocji, więc jeszcze mam tego trochę na, po prostu jakby wiecie, na zaś, ale jak mówię, jak jest jakaś promocja, po prostu biorę więcej, bo to też nie jest najtańsze, ale starcza na długo, bo to tak wiecie co, tak z sześć tygodni ta puszka mi starcza. Wiadomo, tam trzeba jeszcze ustawić tam ten psikacz co jakiś czas wychodzi, natomiast yy, u nas to jakoś tak regularnie to psika, ale tak na sześć tygodni to wystarcza. Dalej mam tabletki do, nie tabletki, to są odświeżacz do zmywarki, znowu z Alio. Alio. Albo to był Lidl, albo to był, e, to był chyba z Lidla. Również bardzo, to było cytrynowe chyba. Bardzo fajne tabletki, również fajny zapach. E, odświeżała tą zmywarkę, jak najbardziej mogę to polecić i to jest niedrogie. Nie, to jest z Aldiego. Co ja gadam? To, to też było na, z gazetki, bo w stałej sprzedaży nie widziałam. Chociaż muszę jeszcze raz na półkę spojrzeć, bo to było fajne, więc to mogę polecić. Też na pewno niedrogie.
Dalej mam również fajną rzecz, ta z Lidla W pięć, tab-, nie tabletki, to są chusteczki do czyszczenia o zapachu e, tej brzoskwinki. E, bardzo fajne, to chyba kosztuje euro pięćdziesiąt, tam są jeszcze jakieś takie coś kwiatowe, e, zapach. Są bardzo fajne te chusteczki, bo one mają tak, ładny zapach, po drugie one są e, mocno nasączone, więc jej nie, nie trzeba dużo zużyć i wszystko doczyszczają. Takie, wiecie, jakieś takie małe zakamarki nawet, czy coś, czy jakiś tam kaloryfer chcę doczyścić. Fajne, kupuję regularnie, głównie właśnie w Lidlu. Kupiłam kiedyś również w Aldim, ale nie były tak dobre jak te i kiedyś kupiłam w Action, to też nie były tak dobre jak te, bo były za suche, więc te są najlepsze dotychczas. I teraz tak, tutaj mam dwa razy chusteczki do prania, do, wiecie, do koloru jak piorę wkładam. To jest Tan, czyli Aldi, a tu Sheltan, czyli Penny. Te z Aldiego z gazetki wychodzą najtaniej, tam jest kilka centów różnicy, natomiast wszystkie działają identycznie, czy to jest Netto, czy to jest właśnie Penny, czy to jest Aldi, tylko te z Aldiego wychodzą troszkę taniej, natomiast ja kupuję sobie tego więcej, tak wiecie, z pięć sześć sztuk nawet biorę. I tu mam jeszcze jedną rzecz, mydło. Mydło Spa Secrets, to Secrets, Secret, to było z, też również z Pennego. Ładny zapach, powiem, to było e, owocu e, tego, wiśni, nie czułam tu w ogóle wiśni, taki bardziej bym powiedziała otulający zapach, e, no podobał mi się. Zawsze to trzymam w kuchni, natomiast teraz do kuchni już nie, takich zapachów nie będę kupowała, bo mam dozownik, więc tam będzie po prostu szło takie mydło po prostu, wiecie, z opakowania, bo wychodzi to po prostu taniej. Dobrze, moi drodzy, to jest wszystko, co wam miałam do pokazania. No jak mówię, najwięcej rzeczy takich do, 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 do prania, do, do rzeczy, tak dalej, bo tego więcej, więcej się zużywa. Natomiast ja tam mam też wiele produktów już, które mam na wykończeniu. Chodzi o czyszczenie łazienki i kuchni, ale to się po prostu pojawi w następnym denku gospodarczym, bo raczej te filmy będą się pojawiać u mnie regularnie, bo wiele z Was też te filmy ogląda i korzysta po prostu jakby, wiecie, no, z informacji czy z poleceń. Jak coś macie ciekawego do polecenia, to dajcie znać, bo oczywiście też również ja często kupuję rzeczy nowe, bo lubię po prostu stosować. Chociaż też patrzę na cenę, bo teraz trzeba na wszystko patrzeć, bo na przykład kiedyś kupowałam często żel do prania z Perwollu, a teraz Perwoll kosztuje siedem euro, więc może to jest naprawdę duża suma, zwłaszcza że można kupić coś w podobnym, o podobnym działaniu, a o wiele niższej cenie, więc wiadomo, teraz trzeba na wszystko patrzeć. Dobrze, dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!